Dzisiaj gala Kings Arena, absolutne novum na polskiej scenie MMA. Sytuacja naprawdę niebywała, bo dawno nie pamiętam czegoś takiego, aby nowa organizacja startowała z takim przytupem, z takim bogatym wachlarzem nazwisk jak Marcin Bandel, jak Georgi Jesijawa, Piotr Niedzielski, który walczył w Bellatorze. Także sytuacja naprawdę niecodzienna i walki, które dzisiaj się tutaj wydarzą w tej okrągłej klatce, mogą przynieść naprawdę niesamowite skończenia, dużo emocji. Marcin Bandel, który bił się w UFC, do tego Kacper Leśniak, którego portal Tapology nie zaktualizował walk. Zawodnik z rekordem 4-0, a na Tapology jest 2-0. Do tego ciekawe starcie Kacpra Miklasza z Mateuszem Olechem. Także dużo, dużo naprawdę będzie emocji. Będzie ze mną dzisiaj Michał, który będzie mi pomagał to wszystko spiąć w jedną ładną całość, taką klamrę, abyście mieli fajny, ciekawy, zakulisowy materiał z tej gali. A co wydarzy się w tej klatce? Tego nie przewidział sam Nostradamus. Odpowiedź już za kilka godzin w tej okrągłej klatce. Kings Arena 1. Zaczynamy!
Musi być poddanie, Filip!
Arena swoje walki stoczą.
Więc <clears throat> państwo
Belal Gadamauli.
Przepaść! Bo, ale najlepsze jest to, że ona właśnie nie? Rzadko się tak
W tej sekundzie tego starcia zwycięzcą przez dużenie zza pleców Bilal Gadamauli!
Czuję, że się wypompują zaraz. Mocny, bardzo elektryczny. No co to się Facebooka scrolluje? Michał, jak na razie kto na tobie wywarł największe wrażenie na tej gali?
Te walki widziałem na żywo. Pierwsza, kto walczy w pierwszej walce?
Ten Czeczen taki, młody.
Dobrze, dobrze.
Dobry knockout był.
Na żywo dużo lepsze wrażenie z ringu jak jest jednak.
Jak w ogóle oceniasz swoje doświadczenia? Bo pierwszy raz jesteś na gali MMA na żywo. Jak w ogóle to sprostało twoim oczekiwaniom?
Sprostał oczekiwaniom, troszeczkę inaczej sobie to wyobrażałem. Myślę, że zobaczyć już to na żywo właśnie w ringu to jest zupełnie inne emocje, nie? Jak troszeczkę ta publiczność żyje, choć tutaj też to jest pewnie troszeczkę inny klimacik, bo nie wiem, czy byłeś już wcześniej też na takiej gali, gdzie Stolikowa był klimat.
Na takich mniejszych, na takiego kalibru na pewno nie.
No to tutaj na pewno to też ta publiczność trochę mniej niesie, ale na ostatniej walce, co byłem na tego Kacpra, to był? Co przegrał?
Miklasz.
Miklasz, tak. No to tutaj właśnie był taki Leśniak.
Czy Leśniak.
To był taki moment, że tam publiczność dość dużo podpowiadała, krzyczeli mu, więc tutaj też ta publiczność żyje, nie?
A jak w ogóle sobie wyobrażałeś galę MMA? Bo mówisz, że inaczej sobie wyobrażałeś.
Nie, może nie inaczej. Na pewno widać dużo. Nie spodziewałem się, że aż tyle widać. Tutaj też jest ten fajny plus. Widziałem, że część publiki ogląda te gale na tych dużych telebimach, ekranach, nie? Więc jak nie widać czegoś dokładnie, gdzieś tam w ringu jest niedokładne to ustawienie względem nas, no to można sobie podejrzeć to na kamerach też. Fajny efekt, nie wiem, czy normalnie na galach innych też jest, że na tych telebimach tak ładnie wszystko widać. Czy tylko jest no właśnie.
Aż tak dużych na pewno nie ma. Na KSW chyba są trochę mniejsze.
No to tutaj też fajnie to widać, można sobie podejrzeć to. I bardzo sprawnie to przebiega. Myślałem, że te przerwy będą nieraz dłuższe, a tutaj wiesz, moment, chwila, żadnych, nie ma takich przerw na studio już wewnętrzne, tylko jest wywiad i widzisz, od razu wchodzą kolejni zawodnicy, nie?
Mhm.
No i trochę ludzi też widzieliśmy, więc fajnie.
Bestia medialna.
Prosimy w siłę.
Dla widza się wypowiedział ładnie. Abdurzakow.
A oto werdykt walki numer 10 po 3 minutach i 38 sekundach.
Abdurzakow.
Zwycięzcą tego boju przez TKO zostaje Mansur Borc Abdurzakow!
Komentarz!
Ładny knockout. Dobił go, zniszczył, zakończył. Pierwsza runda, nie? I dalej buduje rekordy.
Totalna cisza na hali, na walce Piotrka Niedzielskiego z Georgiem Esiawą. To też na pewno szansa, aby skrupulatnie wysłuchać wszystkich wskazówek trenerów. Bardzo dobry przegląd walki jak na razie ma Piotr Niedzielski. Dobrze trafił na początku Esiawę, ale teraz to Georgi odpowiada. Dobre zajście za plecy, kolec biodrowy, piękny rzut.
Wygrywa Piotr Niedziela Niedzielski.
Formalność Piotra Niedzielskiego, który doskonale ustawił sobie ten pojedynek przednią ręką, wykluczając tak naprawdę wszystkie akcje, zbijając wszystkie te proste swojego przeciwnika Georgiego Esiawy, a następnie tą lewą tylną ręką doskonale prostym ciosem wytyczał sobie szlak do rozbicia gardy swojego przeciwnika. Profesorska robota Piotra Niedzielskiego, który potwierdza swoją klasę i mimo że w Bellatorze może nie poszło tak, jakby chciał, to zdecydowanie Niedziela jeszcze broni nie składa.
I starać się właśnie pykać tymi rękoma. No i dużo, dużo, dużo tych celnych ciosów trafiało w jego głowę, brzuch, też trochę okopałem jego nogę. Także no, sporo celnych ciosów dotarło do mojego rywala.
Artur zadał kluczowe pytanie, ponieważ co było kluczem w tym pojedynku, ale czy zgodzisz się z tym, że oprócz tej tylnej lewej ręki z odwrotnej pozycji, ta prawa dużą rolę odegrała, gdzie zbijałeś te wszystkie ciosy swojego przeciwnika i przygotowywałeś sobie właśnie akcję pod tę prawą, pod tę lewą, przepraszam.
Tak, właśnie Georgi cały czas jakby blokował mi tą przednią rękę, co dawało mi miejsce na tą tylnią rękę. No i właśnie, tak jak słusznie zauważyłeś, no, tak wygląda ta gra, nie? Trzeba.
Gala Kings Arena 1 przechodzi do historii, a za nią dużo zaskoczeń, przede wszystkim w walce wieczoru Marcin Bandel pokonany i to swoją własną bronią, kiedy próbował zaatakować skrętówką, został później znokautowany. Michał, jak Ci się podobało całe wydarzenie?
Bardzo fajnie, coś nowego zobaczyłem. Przede wszystkim walkę na żywo w końcu. Bardzo fajne odczucie, no nie swoją jeszcze.
I to nie swoją?
No co, będziemy przyglądać się federacji, obserwować kolejne edycje. Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Mhm. Ktoś zrobił na tobie takie szczególne wrażenie, albo po którym miałeś takie wow.
Nie, tak ci wprost teraz nie wymienię, ale te dwie pierwsze walki chyba, bo pierwsze trzy walki chyba skończyły się przed czasem.
Tak, chyba tak.
Dość fajnie, większość w pierwszej rundzie, także no było co podziwiać.
Mhm. No to co, myślę, że to na dzisiaj tyle. Chyba dzisiaj krótki dosyć vlog wyszedł, ale może w końcu po tych półtora godziny vlogach coś krótszego też <laughs> się zdecydowanie nada. Także dzięki za obejrzenie i trzymajcie się, piona.